O, widzę burmistrza, Grabulka. To burmistrz.
Witam serdecznie.
Będzie to na kanale.
No to super. Znowu pół świata obejrzy.
Cały świat.
Ty się wbijaj w spodenki i biegnij.
O.
O, a faktycznie widziałem, no, że jakiś pobyt był w szpitalu.
To burmistrzu, proszę powiedzieć o tym miejscu parę słów.
Teraz widzimy się na wydarzeniu Bieg Wilczym Tropem. W Łęcznej jest po raz drugi, ale w Polsce jest to już 11. edycja. Jest to największy bieg pamięci. W tamtym roku postanowiliśmy przenieść go do Parku Podzamcze, żeby jednocześnie pokazać to tutaj piękne, malownicze miejsce, bo park jest niedawno zrewitalizowany. Mówię, jeszcze rok temu mieliśmy edycję pierwszą dla Łęcznej. Cieszę się, że jest to tradycja podtrzymana i że jest tylu chętnych. Pogoda nam dopisuje, więc myślę, że ciekawe wydarzenie.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za wywiad.
Do zobaczenia.
Brawa. Do zobaczenia.
No ale panie burmistrzu, musisz pan dogonić takiego gościa, który...
Burmistrz w formie.
Ja mam jeden plan.
Jeszcze to nie będzie biec trzymać.
Proszę Państwa, za 5 minut będziemy mieli rozgrzewkę. Jeżeli ktoś potrzebuje wodę, to mamy pod namiotem gminy Łęcznej, także zapraszamy.